Kiedy jej powiemy, że będą to bliźniaki? Scenariusz i reżyseria. Wystąpili. Zdjęcia. Wersja polska, Canal Plus. Tekst Zuzanna Naczyńska. Czytał Piotr Borowiec.
Jak to miło wrócić. Niezła stylowa. Dziękuję.
I to się nazywa rewitalizacja.
Coś tu jest. Coś mnie dotyka po nocy.
Tymek? Tymek? Tymek!
Mroczny serial pełen tajemnic i intryg. Arystokratyczne dramaty i romanse. Film o pięknie codziennych chwil. Szalona komedia o kłamstwach. Surrealistyczny dramat. Filmy akcji. Na najwyższych obrotach. Epicki western Kevina Costnera oraz historia o odwadze i lojalności. Hity stycznia w Canal Plus Premium. Dalsze losy doktora Bashira Hameda. Medycyna, biurokracja, zderzenia kultur. Premierowy odcinek czwartego sezonu serialu Nowe Życie. Dziś o dwudziestej. Oglądaj w Canal Plus Seriale lub w serwisie Canal Plus. Każdy ślub to szansa na nowy początek. Aby ją zmarnować, wystarczy jeden skrywany przez lata sekret. Salony dziewiętnastowiecznego Londynu. Stare elity w gęstej sieci intryg i interesów. Premierowy odcinek serialu Belgravia. Następny rozdział. Jutro o dwudziestej pierwszej. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus.
Dziesiąta piętnaście, grupka dzieci bawi się na podwórku. Pół godziny później nauczycielka zawiadamia nas o ich zniknięciu.
To jest szesnastoletnia Ada Opalińska.
Co ty chcesz mi mówić, że Ada porwała te dzieci?
Wiele rzeczy mnie martwi, łamanie prawa szczególnie.
A co innego słyszałem.
Premierowy odcinek serialu Czarne Stokrotki. W piątek o dwudziestej pierwszej. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus.
Stoimy tu na straży ostatniej wielkiej przestrzeni. Żadna armia świata nie powstrzyma tych wozów.
Wielowątkowy western w reżyserii Kevina Costnera.
Posługujesz się nim? Nie był mi jeszcze potrzebny. Widzę, że mam przed sobą zabijaka.
Premiera Canal Plus. Horyzont. Rozdział pierwszy. W sobotę dwudziestego piątego stycznia o dwudziestej pierwszej. Oglądaj w Canal Plus Premium lub w serwisie Canal Plus. W poszukiwaniu magii i horroru nie trzeba wcale uciekać w świat fantazji. Wystarczy rozejrzeć się dookoła. Trzy poruszające filmy dokumentalne. Bajeczne kolibry. Bliskie spotkania z najmniejszymi ptakami na ziemi. Wizyta w walczącej o przetrwanie wiosce na zachodnim brzegu Jordanu. Relacje ostatnich żyjących więźniarek nazistowskiego obozu w Ravensbrück. Styczniowe dokumenty w Canal Plus Premium i w Canal Plus Dokument.